No witam w kolejnym odcinku z Tropico 4. Już kurde, mi tutaj telefon już przeszkadza, już na samym wstępie. No, idzie budowniczy do roboty. No i co, dzisiaj jedziemy dalej. Towary eksportowe, tutaj pojechał. Gospodarka, frakcje, co jest? Zieloni, kurwa. Przemysł drzewny lub wydobywczy obecny na wyspie. No, zanieczyszczenie, czyli jeżeli zanieczyszczenie mamy duże, to będziemy musieli wykupić fabryka konserw, nie. Gdzie to było? Gospodarstwo? Nie. Ekonomia? Nie. Państwowe? Dupa. Przemysł. Konserw. Tartak. Fabryka mebli, rumu, cygar. Kurwa mać. Sugerowany budynek, czynszówka. No to daj. No macie. Ale ja szukam spalarni śmieci. Obóz drwali, targowisko. Kurwa nie ma. Szyb naftowy. Nie wiem, wydaje mi się... No, tu jest wysypisko śmieci. W infrastrukturze. No jeszcze sobie weźmiemy kierowców, żeby mogli nam towar dostarczać. Chociaż zrobimy ich tutaj gdzieś. O. Będą mogli przynajmniej nam szybko tutaj towar stąd zabierać. Tu mamy kopalnię. Dobra. Jesteśmy 9 tysiączków na minusie. Jeszcze sobie na szybko w opcję wejdziemy. W opcję grafiki. Macie od razu zobaczone. Zobaczyć możecie wszystko, co mam. Wyostrzony. Rozdzielczość. Jest coś jeszcze, żeby tutaj... Ultra. Właśnie.
Ultra. Cienie chmur, chmury, jakość wody, jakość trawy. Czy jest coś? No, widoczność ultra. Własna. Okej. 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 Dobra, ja się z wami na chwileczkę pożegnam. Zaraz wrócę z nowymi ustawieniami. No i już, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Troszeczkę zmieniłem rozdzielczość, też troszeczkę dałem sobie większą. Ale myślę, że to nie będzie żadnego problemu. W ten odcineczek będzie troszeczkę krótszy, bo ostatnio mi wyszedł około 40 minut. A tutaj chciałbym zrobić tak po 20 minut odcineczek, także ten będzie troszeczkę krótszy. Ogród botaniczny, a wybuduję. Oh fuck. 5000, no dobra, jeszcze mnie nie stać. Jeszcze. <laughs> Dawaj szybko. Kiedy przypłynie statek? Za około 3 miesiące.
Presidente, there was a clash in the third world between armed forces supporting the U.S. and
Co tu mamy? Wyeksportuj banany. Odrzuć. Biuro kierowców? A, jest pracownik. 53. No, kierowców akurat nie będziemy tutaj obniżać akurat samych tych. O, jedzie fraktowiec, czy jak mu tam leci.
Comrade Presidente, an article published in the Pravda in Moscow has.
Imigrantów. Dobra, pauza. Teraz tak, potrzebujemy ogród botaniczny. Fuck, duże to kurestwo. Gdzieś, gdzie moglibyśmy go fajnie wybudować. Tutaj będziemy mogli... O. Dobra. I sobie teraz tak, infrastruktura, droga. Urwa. Ja pierdzielę, ale on mi to drogę buduje. Nie. Nie. Nie chcę tego na razie. Dobra. 15. Biuro do spraw zagranicznych, niech będzie. Dobra. Co to jest? Czynszówka, czynszówka, dobra. Co myśmy chcieli? Infrastruktura i spalarnia śmieci nie ma. Nie możemy. Trudno. W rozrywce im walniemy jeszcze pubik tutaj. O ile się da, da się. Niech płacą. Dokładnie. Ile na niego załadujemy? 11 tysięcy. No nawet dobrze. Jedzie tu ktoś? Nikt. Sieć energetyczna. Byśmy musieli wybudować tutaj elektrownię. O, wiatrową. Też kasy nie mamy. Cholera. Turyści.
Ci to z Polski widać. Przypłynęli na wakacje. Tak przeważnie jest. Polacy jadą gdzieś na jakieś wyspy na wakacje, to cały czas leje. Wyjeżdżają, to słońce zaczyna świecić. Wiem to na swoim przykładzie. Niestety. Co tu mamy? Pozwolenie na budowę. Zgódź się, dobra. Wydam taki dekret. <clears throat> Pozwolenie na budowę jest tutaj. Póki co, na spokojnie. No, jak ładnie. Dobra, pozwolenie na budowę. To było tu. Macie. Oho. Posterunek policji. Oj, tu się przyda. I to fest. No. Jest mniejsze. Przestępczość tutaj jest zerowa. <coughs> Przepraszam. Przychodnia. Jeszcze sobie walniemy tutaj. Kiedy przypłyniesz? Oje, za 6 miesięcy.
To póki jeszcze mamy hajsik. Luksusowe atrakcje, salon, spa, basen mamy, marina, przyciąga bogaczy, odwiedzają ekoturyści. O. Dobra. Wszystkich ministrów byśmy musieli w końcu nająć. A weźmiemy na tego. Na tego nas nie stać. Dobra, ten przypłynie. No widzę, że powoli rośnie, to spada, to znowu rośnie. No wszystko chyba zależy od tego, jak w danym dniu lub danym miesiącu nam
There is a crisis of command in our army, sir. Since Tropican soldiers are too unruly, we should recruit more generals.
wyeksportuj wołowinę, odrzuć. Tu mnie nie stać. <clears throat> Dobra. Nie. Też nie. No właśnie. Też mnie nie stać na to jeszcze. Turyści. Buduj, buduj. Dobra. Macie 13. Przydałby nam się ten zasrany arsenał.
Dobra, mamy kasę jakąś. Państwowy arsenał. Na tego już nas nie stać, dobra. A 56, niech ma 59, niech będzie. I jedziemy. Czekamy do następnego miesiąca. Najmij wszystkich ministrów. Oczywiście tutaj nas nie stać. Trudno. Tu i tu. Czekamy na te dwa. Na te dwa. Jako frachtowiec za 4 miesiące. No ale surowce eksportowe. 18 turystów, ładnie. Jakaś kasa jest. Puszkowane ananasy odrzucamy póki co. Nie mamy jeszcze fabryki puszek. Dobra, ci przyjadą. <clears throat> Przypłyną najbliższym frachtowcem. No, tutaj są. Ładnie. Ekoturyści. Pięknie. Oje. Super. Nic, tylko przybywajcie. No i przypłynie od razu ten. I wykonamy sobie wszystkie na chwilę obecną zadanka. No. Coś mamy wybudować? Nie trzeba. Stosunki zagraniczne, tam kij. <clears throat> I właśnie płynie do nas, ale widzę, że nam już rośnie budżet.
Presidente, I see that your Council of Ministers is up and running.
Pięknie, mamy 30 parę tysięcy z hajsu. Tutaj nam widzę stan wojenny.
Sir, I, the Military Committee of Tropico, feel that certain steps must be taken to preserve peace on our island.
Plus 15, nie chcę żadnego stanu wojennego. W sumie sprawdzimy sobie. Zieloni 75. No ogólnie jest dobrze. Przegląd do góry, do góry. Wskaźnik turystyki też idzie do góry. Ładnie. Bilans z kasy idzie do góry. Wydatki gracza. Właśnie. Byśmy musieli podnieść troszeczkę hajsu. Czyli <clears throat> rozrywka, kabaret. O. Rozrywka, restauracja, 10, szybka budowa, 10, szybka budowa. I gospodarka. Nabrzeże rybackie, nie, nie, nie. <clears throat> Stacja ogrodnicza. Co w ogóle robi? Pomoże lasowi rosnąć lub ulepszy twoje uprawy. Na razie nie. Szpital, bank. O. Dobra, to to postawimy tutaj. Damy szybką. O. Jakość pracy zrobimy na ten, bo się przyda. <laughs> I widzimy, że pieniążki nam rosną. Bądź szczęśliwy, dobre kwatery dla wszystkich.
Malicious journalists are spreading lies about Sinclair in the foreign press, President.
Kamienice czynszowe.
Tego nie chcemy.
I see you've made progress on your little island, my friend.
Czynszówki mamy zbudować. Mieszkalnictwo. Jedna, druga. Państwowe, gospodarcze, edukacja, przemysł, infrastruktura i nie mogę wybudować jeszcze tego, cholera jasna. <clears throat> Bym musiał tutaj gdzieś postawić im... <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Przepraszam. Bym tutaj musiał postawić gdzieś no. Wiatrak. Żeby móc tutaj powłączać kontrolę klimatu. W tym momencie byłoby lepiej. Byłoby więcej kasy z tego. Więcej ludzi by chciało tam mieszkać. No. Trzech nowych imigrantów. Kasa. No. Oczywiście autosave. Kasa nam wpłynęła. Kolejna. Widzę, że tutaj mogę. O. Warunki mieszkalne automatycznie wzrastają. No tutaj niestety już nie można. Ciu. To byśmy musieli wybudować jeszcze jeden wiatraczek. A, tam nie widzę. O. Tutaj. No tutaj dodaję tak. Jeszcze jeden byśmy wybudowali im. I można byłoby wszędzie zwiększyć. Byłyby mieszkania bardziej atrakcyjne. No. No dług raz maleje, raz rośnie, to, czyli już jesteśmy na dobrej drodze. Kiedy? Za mniej niż miesiąc, czyli za chwileczkę powinien przypłynąć. Jeszcze jeden frachtowiec. No właśnie, płynie. Jo.
I nawet ryby skaczą. Okej, tutaj mamy co? A, zgadzam się. Swobody obywatelskie. He? Nie wiem, o co kaman, ale okej.
Tenements are an inexpensive way to
Dobra, mamy pieniążki. <clears throat> Media. Wiem, że swobody robią. To zrobimy... A, stację TV. Ale nie możemy. To rozgłośnię radiową też nie. A gazetę? Cholera. Nic nie możemy. No trudno. Ale przynajmniej już mamy wykupione. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że to na chwilę obecną byłby koniec tego odcinka. Spotkamy się już w następnym. Trzymajcie się ciepło. Cześć!